Dzień dobry, pragnę was bardzo, ale to bardzo serdecznie powitać w nowej serii Zagrajmy na moim kanale. Po dłuższej przerwie powracamy do, miejmy nadzieję, regularnego już umieszczania filmów z kolejnych serii. A kolejną serią, którą zaczynamy, pierwszą serią, którą tak naprawdę zaczniemy w roku dwa tysiące siedemnastym, jest Professor Layton and the Curious Village, co było już zapowiedziane, no, od parunastu tygodni już tak naprawdę. E, Jest to gra z dwa tysiące siódmego roku, stworzona na Nintendo trzy D S, czyli już dziesięć lat temu. Jak ten czas szybko leci, prawda? Em, I jest to gra z gatunku visual novel, czyli ten sam gatunek, e, co mniej więcej cała seria Ace Attorney, którą również już pokazywałem na swoim kanale i będę w dalszym ciągu pokazywał na swoim kanale. Więc spodziewajcie się historii kierowanej głównie przez... e, właśnie hi-, gry kierowanej głównie przez historię, e, dialogi z postaciami i ogólnie, wiecie, niewiele akcji. E, większość to będzie właśnie tak naprawdę śledzenie historii tak, jak ona będzie się nam tu na żywo ujawniać. I cóż mogę wspomnieć, przy-, zanim jeszcze zaczniemy. Jest to dosyć specyficzna gra. Ogólnie Professor Layton jest to dosyć specyficzna seria gier. Jestem pewien, że będziecie mogli się przekonać nawet w dzisiejszym dosyć krótszym odcinku niż zazwyczaj, bo dzisiaj, e, nie planuję robić, e, zbyt dużo w tej grze. Tak naprawdę dzisiaj ogarniemy tylko i wyłącznie wstęp do tej gry, prolog i jeden z pierwszych rozdziałów. Rozdziałów jest w sumie dziewięć, gra nie jest w sumie aż tak długa, więc nie spodziewajcie się też długiej serii z tego. E, jest to pierwsza gra właśnie z serii Profesora Laytona, więc, y, będziecie mogli pewnie dostrzec, że jest, e, niskobudżetowa i ogólnie jest czymś, co miało być jakby po-, dopiero zalążkiem serii. Chcieli, podejrzewam, zobaczyć, em, obadać nieco terytorium, jeżeli mogę tak określić. Więc, e, nie będzie to jakaś dług-, dłuższa seria, ale po pierwsze miejcie na uwadze, że to jest właśnie gra z gatunku visual novel, żeby nie było później zgrzytania zębów. E, jeżeli ktoś nie przepada za, e, grami tego typu, to być może będzie musiał to sobie odpuścić. Em, jednakże jest to właśnie dosyć specyficzna gra, ponieważ mimo tego, że to jest ten sam gatunek, to różni się ona nieco od, e, Ace Attorney. Ace Attorney, uwierzcie lub nie, nie wiem, czy w odpowiedni sposób to określę, tak żeby można było zrozumieć, ale uwierzcie lub nie, ale Ace Attorney jest jeszcze bardziej skoncentrowane na, wplec-, e, na spleceniu właśnie gameplayu oraz, e, właśnie mm, sposobu, w jaki ten gatunek visual novel działa. Jakby Przez cały czas mamy tekst, ale my tym tekstem musimy się przez cały czas sugerować, kiedy już mamy coś do roboty jako gracz. Wiecie, w Ace Attorney mamy te wszystkie zeznania, badanie miejsc zbrodni i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o to drugie, to to też jest obecne w jakimś tam stopniu. Będziecie mogli to dostrzec w akcji już za chwileczkę, ale nie ma tutaj... Sam, sama historia tutaj oraz to, w jaki sposób tajemnice tutaj będą się rozwiązywały, nie jest, nie jest, nie jest to aż tak bardzo uzależnione od gracza jak w Ace Attorney. Jeżeli utkniemy na jakimś, na jakichś zeznaniach w Ace Attorney, jeżeli nie rozgryziemy, e, co się tam nie zgadza, to nie posuniemy akcji do przodu. Tutaj jest mniej takich momentów, kiedy możemy się zatrzymać jako gracz. A jeżeli już taki moment się zdarza, to nie ma to w związku z samymi dialogami i historią, to ma związek z czymś kompletnie innym. Mianowicie z łamigłówkami, które są tutaj centralną częścią tej gry. Właśnie nie wiem, czy wytłumaczyłem to w taki sposób, żeby był zrozumiały, więc prawdopodobnie wyjaśnię to jeszcze, kiedy będziecie mogli zobaczyć już to w, yy, kiedy będziecie mogli zobaczyć to wszystko już w akcji. Um, jeszcze na koniec, zanim zaczniemy, wspomnę o tych łamigłówkach. Um, właśnie, jako że jest to dosyć właśnie specyficzna gra, ponieważ koncentruje się ona na tych właśnie łamigłówkach, to możecie podchodzić do tego zagrajmy na kilka różnych sposobów. Przynajmniej według mnie możecie to robić w jaki sposób tylko chcecie. E, jednakże możecie po pierwsze skupić się tylko i wyłącznie na historii i po prostu patrzeć, jak e, rozwiązuję te łamigłówki przy okazji. Ale będę się starał zawierać tylko te łamigłówki w grze, które albo będą konieczne do przejścia dalej, bo niestety niektóre są obowiązkowe, znaczy niestety, no niektóre są po prostu obowiązkowe. Um, natomiast e, takie łamigłówki, w których wy nie będziecie mogli również brać udziału, będę raczej pomijał. Natomiast jeżeli będzie taka łamigłówka, która, nad którą wy też będziecie się mogli pogłowić, możecie po prostu zatrzymać film, bo oczywiście będę musiał prezentować tutaj wszystkie odpowiedzi, inaczej to nie miałoby sensu. Ale zanim zaprezentuję od, tą odpowiedź, to będziecie mogli sobie na przykład zatrzymać filmik i sobie nad nią się pogłowić sami, a później zobaczyć, czy mieliście rację, czy też nie. E, więc możecie sobie urozmaicić, w jaki sposób to zagrajmy. Możecie w jakiś sposób bierny um, brać również w nim udział. Jeżeli nie, to możecie oczywiście po prostu oglądać, e, jak ja sam rozwiązuję te łamigłówki i lecieć dalej z historią, po, e, skupić się na historii, która będzie tutaj prezentowana. W końcu to jest gatunek visual novel, jakby nie patrzeć.
No i jak chcecie, możecie w ogóle pominąć tą serię, jeżeli nie przebadacie za gatunkiem visual novel. Ja, mimo wszystko, bardzo gorąco zachęcam, żebyście jej się, żebyście jej się przyjrzeli. Um, I jeżeli chodzi o całą serię Profesora Laytona, to to jest taka dosyć eksperymentalna seria, jeżeli mogę to tak określić. E, planuję nagrać przynajmniej pierwszą trylogię, bo wydaje mi się, że jest siedem gier, ale mogę się mylić, e, z serii Profesora Laytona. No i film, ale oczywiście filmu nie będę pokazywał. Um, tak więc, jeżeli odzew będzie wystarczająco pozytywny i jeżeli mi będzie się dobrze nagrywało gry z tej serii, zobaczymy, jak się zacznie mniej więcej wraz z tą grą, pokazowanie właśnie serii Profesora Laytona, to możliwe, że rozpatrzymy całą serię, a jeżeli nie, to e, nagram tylko pierwszą trylogię, którą planuję nagrać już teraz na sto procent. Um, no i wydaje mi się, że to tyle. Tak więc, jeżeli chcecie, możecie skupić się nad zagadkami wraz ze mną, jeżeli nie, możecie po prostu oglądać samą grę tak, jak będzie ona postępowała wraz, e, wraz z nami. Tak więc, nie przedłużając już, zaczynamy nową grę. Co ciekawe, jak możemy tutaj zobaczyć, pierwsza różnica e, pomiędzy pozostałymi grami, które prezentowałem na trzy D S a, na, na Nintendo D S a, jest taka, że tutaj dolny ekran od, odgrywa kluczo-, kluczową rolę, a nie górny, co jest dosyć ciekawe. Tak więc T, O, M, a nie, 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 nieważne. Mogę tutaj walnąć małe litery. Więc O, M, B, O, U, L i A, nie U. O tak. A. Nie Q. A! Proszę bardzo. T A wygląda na troszkę kopnięte, ale już niech będzie. Okej. Oto jesteśmy. I teraz dla mojego drogiego przyjaciela TomBouli.
The things we saw that day in the village became a secret we would have to keep from everyone for the rest of our lives. Because, you see...
I oto jedzie Cadillac profesora Laytona. Ta, tutaj mamy cutscenki w pełni zanimowane. Mimo tego, że to jest robione na trzy D S a. Na D S a. Znowu się myli mi.
Huh?
Niemniej jednak ciekawe. I nie tylko, jak za chwilę zobaczycie.
I don't understand, Professor. Why are we going to help solve an inheritance dispute?
Tak? Również poza takimi animowanymi cutscenkami postacie czasami mówią swoim własnym głosem, co oszczędzi mi troszkę zachodu.
Luke, my boy, do you really think I would take on such an ordinary request as that? Oh, no. This is an altogether unique and exciting situation, and it has piqued my intellectual curiosity. But I suppose it would be best to explain the case before we arrive at our destination. Two months ago, Baron Augustus Reinhold passed away. Shortly after his death, his will was disclosed. The contents of it were fascinating, to say the least. The Reinhold family treasure, the Golden Apple, is hidden somewhere within this village. To whomever successfully locates this treasure, I offer the whole of my estate. Naturally, those who attended the reading of the will immediately set out in search of the Golden Apple. But in the end, everybody came back empty-handed. It turns out that no one had even heard of such a treasure existing, until its mention in the will.
Wow, that's some puzzle, all right.
Quite. Augustus Reinhold staked his entire fortune just to create one more puzzle before his death. What a perplexing individual. I wish I could have met him while he was still alive.
It certainly sounds like you two would have gotten along, Professor. By the way, just what is this golden apple, anyhow?
Some speculate it's a rare antique, while others say it could be a gem, yet its identity remains elusive. But Luke, I can't shake the feeling that this matter is linked to some larger mystery, something huge.
Aha! Is that your famous intuition acting up again, Professor?
Hmm. Well, our first step is getting to town.
This is all so exciting! I hope Saint Mystere is ready for the famous archaeologist and puzzle-solving detective, Herschel Layton.
<laughs> Oh, Luke, you know as well as I do that I am no detective. Augustus Reinhold's wife, Lady Dahlia, has asked me to investigate the situation. It seems she came across my name by chance when reading an article about me in the papers.
And you immediately decided to take her up on her request, huh?
Oh, well, Luke, a true gentleman never refuses the request of a beautiful lady.
If you say so, Professor.
We should be nearing the town by now. Look at the map in the envelope and help me with directions.
You got it.
What in the... What's this?
Lady Dahlia seems to have given us a test. We'll need to decipher this map in order to find the village. She wants to see if we're capable of cracking the mystery surrounding the Reinhold fortune. Care to give it a go, Luke?
I will do my best. A puzzle like this should be a snap for the apprentice of the great Professor Layton.
Very well then, Luke. I'll leave this one to you. Think of it as a warm-up for things to come.
I to jest pierwsza z rzeczy, o których mówiłem. Pierwsza z wielu rzeczy, które nas czekają w tej właśnie grze. Puzzle, czyli łamigłówka. Warta dziesięć pikaratów. Nie będę objaśniał tego wszystkiego, bo gra zrobi to za mnie w bardzo ładny sposób już niebawem. Po prostu przyjrzyjmy się temu. Moja wioska znajduje się na drodze, która nie prowadzi do żadnych innych miast. Oczekuję was tam z niecierpliwością. I musimy użyć dolnego ekranu, czyli tego większego ekranu w waszym przypadku, żeby namierzyć tą wioskę, do której mamy właśnie trafić. Czyli e, wioska, do której nie prowadzi żadna... E, z, w, znaczy wioska, do której prowadzi droga, do które, która nie łączy się z żadnym innym miastem, które znajduje się tutaj na mapie. Muszę to oczywiście zaznaczyć. Dam wam właśnie momencik, żebyście się temu przyjrzeli i sami e, mogli się doprowadzić do konkluzji, jeżeli tylko chcecie. Powiem tylko jeszcze po drodze, że w prawym górnym rogu znajdują się wskazówki, które możemy wykorzystać w razie jakby co. Ale coś mi mówi, że nam to raczej nie będzie potrzebne. To jest pierwsza zagadka, to jest pierwszy puzzle. To powinno być raczej proste. Okej, więc proszę bardzo, jeżeli, jeżeli jakimś cudem nie doszliście do konkluzji, to będę mógł wam powiedzieć, że to jest wioska, która nie prowadzi do żadnych innych miast. Możemy tutaj nawet sobie teraz przebadać wszystkie ścieżki, które do niej prowadzą i zorientujemy się, że w istocie to jest jedyna ścieżka, która nie łączy się z żadnym z czterech pozostałych miast. Tak więc zaznaczamy to za pomocą rysika, powiedzmy, w tym przypadku mojej myszki, naciskamy Submit i lecimy.
Well, here's my guess.
Oczywiście, że correct.
Layton's apprentice saves the day!
I mamy dziesięć pierwszych pikaratów na naszym koncie. To się zgadza. Jedyne miasto, które nie jest połączone przez drogami z innymi miastami, to ta, która znajduje się w prawym, w lewym górnym rogu mapy. Wygląda na to, że jesteś gotów na rozwiązywanie łamigłówek.
There we go. Now we should be able to make our way to the village.
Right you are. We should see it on the horizon any moment now.
Huh? Professor, do you mean to say you already figured out the town's location?
<laughs> I'm afraid I couldn't help myself. A basic puzzle like that is easy enough to solve with a glance.
Chwali pięta.
Anyhow, you'd best gather your things, Luke. We've arrived.
I tutaj się zaczyna prawdziwa gra. To jest koniec prologu. Professor Layton and the Curious Village. Właśnie te wszystkie wskazówki będą... E, wskazówki mówię. E, zagadki będą kluczową rzeczą w tej grze. To jest tak naprawdę kluczowy aspekt całej serii. Nawet na okładkach jest ona opisywana jako zbiór tak naprawdę łamigłówek, który rozwiązuje gracz, w co wszystko wpleciona jest fabuła. Tak więc jak mówię, jeżeli chcecie, możecie rozwiązywać wskazówki, możecie rozwiązywać te zagadki, łamigłówki, ee, zanim ja ujawnię odpowiedzi, możecie właśnie brać taki bierny udział również w przechodzeniu tej gry, jeżeli tylko chcecie, później tylko porównując e, wasze przypuszczenia z tymi prawdziwymi odpowiedziami. A jeżeli nie, możecie po prostu śledzić samą główną grę, czyli oczywiście e, główną historię, którą ona będzie opowiadała. Możecie podchodzić do tego jak tylko chcecie. Tak, żeby wiecie, jakoś to urozmaicić. To nie może być bezpieczna konstrukcja. O, i tutaj zaczyna się moja rola. Interesujące. Wygląda na to, że ten most zwodzony jest wejściem do wioski. A my jesteśmy po drugiej stronie. Co powinniśmy zrobić, profesorze? O, niech pan spojrzy. Po drugiej stronie rzeki znajduje się jakiś mężczyzna. Może on nam pomoże. A więc teraz mamy podgląd ekranu, po którym będziemy normalnie się poruszać. I teraz muszę nacisnąć na dolny ekran, żeby to zbadać. Więc e, nie pozostaje tutaj nam nic innego, jak tylko zapytać tego pana po drugiej stronie. Dzień dobry panu. Chcielibyśmy dostać się do wioski. Czy mógłby pan opuścić dla nas most zwodzony? Czy wyglądam na typa, który opuściłby most dla jakichś obcych? Hm. Macie niezły tupet. Otrzymaliśmy zaproszenie od Lady Dahli. Przypuszczam, że to zmienia sytuację, prawda? Od Lady Dahli? No cóż, a więc mogę opuścić dla was most, e, panie dżentelmenie. Ale silnik jest zepsuty i mogę tylko go opuścić za pomocą tej dźwigni. Hm.
Tutaj jest wiele różnych miejsc, w które mógłbym włożyć korbę, ale nie mam pojęcia, której mogę użyć. Hm. A więc, Mondralo, masz może pomysł, która z nich może być właściwa? I to jest druga łamigłówka, na którą się napotykamy, warta piętnaście punktów pikaratów. Nie ma możliwości, żeby obniżyć most i dostać się na drugą stronę bez umieszczenia odpowiedniej korby w wyznaczonym miejscu. Musimy wybrać odpowiednią z tych, odpowiednią korbę spośród tych trzech i włożyć ją do brakującego miejsca, które widzimy w lewym górnym rogu ekranu. Um, możemy również, z tego co widzę, zmienić jej e, położenie. Możemy ją oglądać, jak możecie zobaczyć, e, z różnych perspektyw. E, więc korba wygląda mniej więcej w... Korby mamy trzy oczywiście, ale miejsce wygląda właśnie w taki sposób, patrząc z góry. I to jest najważniejsze, ponieważ możemy teraz bez problemu zauważyć e, kształt, który idealnie się pokrywa z jedną właśnie z tych trzech korb, które widzimy na dole. Dam wam momencik? Chociaż to jest również banalna zagadka tak naprawdę, nie, po, nie, nie powinniście mieć z nią jakichś tam większych problemów. Ponieważ patrząc szczególnie na rozłożenie e, tej górnej części i tej części, która znajduje się po naszej lewej stronie, e, możemy bez problemu wysnuć, że chodzi o korbę numer jeden.
There we go.
To jest prawidłowa odpowiedź.
Another puzzle solved.
Kolejna łamigłówka rozwiązana. I właśnie gra nam tutaj to potwierdza. Jak możemy zobaczyć, kształt pokrywa się mniej więcej z korbą, którą, wybra- z korbą, którą wybrałem. No, wygląda na to, że ma pan rację. Chwileczkę, za chwilę to opuszczę. Hmm. Jednak powiem to jeszcze raz. Yy, nie mam dobrego przeczucia co do wpuszczania yy, obcych osób do Saint Mystere. Ale jeżeli jesteście gośćmi Lady Dahli, to przypuszczam, że lepiej, żebym to zrobił. Przypuszczę, yy, przynajmniej ją ode mnie pozdrówcie, słyszycie? I teraz ta łamigłówka będzie dostępna w naszym menu, które również sprezentujemy za jakiś czas.
Tak! W końcu udało nam się dotrzeć do Saint Mystere. Jestem taki podekscytowany. Zastanawiam się, jakie tajemnice tu na nas czekają. <laughs> Cóż, Luke, wkrótce się dowiemy. Tylko bądź ostrożny, żeby twoja ekscytacja nie zasłoniła twoich osądów. Luke, e, to jest idealna okazja, aby wyjaśnić, w jaki sposób poruszamy się podczas naszego śledztwa. Musisz nacisnąć na ten but w prawym dolnym rogu ekranu e, za pomocą swojego rysika. Po tym jak to zrobisz, na ekranie pojawi się zestaw różnych strzałek. Naciśnij na jedną z nich, aby udać się w tym kierunku. A więc pamiętaj, kiedy będziesz chciał przejść w inne miejsce, po prostu naciśnij but. Śmiało, spróbuj. E, za chwilę, jest tutaj kilka rzeczy, które musimy zrobić. Najpierw zagadajmy do tej pani po lewej stronie. O, dzień dobry! Miło mi was poznać! Witajcie w Saint Mystere, gdzie naszym głównym eksportem są łamigłówki. Wiemy. O, zanim zapomnę. Powinniście wiedzieć, że za każdym razem, kiedy rozwiązujecie łamigłówkę, otrzymujecie pewną liczbę pikaratów. Im więcej pikaratów jest warta łamigłówka, tym trudniejsza będzie. Mówią, że dzieją się bardzo miłe rzeczy, kiedy zbierze się wystarczająco dużo pikaratów. Wyobraźcie sobie, nagroda za rozwiązywanie łamigłówek. Na przykład, weźcie tą małą łamigłówkę, o której przypomi- przypomniała mi wasza czapka. Pomyślcie, do, bo, pomyślcie bardzo uważnie przed tym, jak odpowiecie. Będziecie mogli zobaczyć pewną drobną zależność, która jest w grach profesora Laytona lada chwila. Lub może już ją zauważyliście. Ale okej, póki co trzecia łamigłówka. Te trzy cylindry są tej samej wielkości, ale długość każdego z ich brzegów jest inna. W innych słowach są one jednakowo wysokie, jednak mają różną szerokość. Jeden z tych cylindrów ma jednakową wysokość i szerokość. Który z nich? E, to jest e, złudzenie, optycz, e, złudzenie optyczne, dosyć dobrze znane. Chociaż myślę, że niektórzy z was pewnie dojdą do konkluzji bez konieczności um, e, znajomości tej właśnie iluzji optycznej. Na pewno możemy odrzucić D, chyba co do tego jesteśmy pewni, bo um, brzeg tego cylindra jest jak dla mnie stanowczo zbyt wysoki. Chociaż pozornie się może wydawać, że jest prawie że równe, to uwierzcie, to nie jest wcale równe e, wysokości tego kapelusza. B również, ponieważ jeżeli nawet optycznie, jeżeli weźmiemy to tak na palec i przekręcimy, to zorientujemy się, że po prostu cylinder jest za krótki. Więc najbardziej prawdopodobnie od, prawdopodobnymi odpowiedziami jest albo odpowiedź A, albo odpowiedź C.
Bo cylindry są prawie że jednakowej długości, jednakże tak się składa, że cylinder C również jest nieco dłuższy niż... Brzeg cylindra C jest nieco dłuższy niż jego wysokość. Prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź A. I ciężko mi będzie to zaprezentować w taki sposób. Kiedy udzielimy odpowiedzi, to gra to zrobi w dosyć bardziej przejrzysty sposób. Tak więc zaznaczamy odpowiedź A.
There we go.
I to jest prawidłowa odpowiedź.
Another puzzle solved.
I to jest właśnie iluzja optyczna, o której mówiłem. Możecie teraz sobie porównać e, wszystkie te brzegi cylindrów, ponieważ gra się tutaj głównie sugeruje właśnie brzegiem, który trzeba później porównać e, z wysokością. I gra tutaj również mówi nam, że istnieje tuziny, istnieją tuziny takich właśnie podobnych iluzji optycznych. Do czego zmierza świat, kiedy nie możesz nawet ufać swoim własnym oczom? O, brawo! Myślę, że rozumiecie już, o co chodzi. Jeżeli będziecie e, próbowali em, jedną odpowiedź po drugiej, to ewentualnie dojdziecie do właściwej. Jednakże natkniecie się także na wiele łamigłówek, których nie można rozwiązać przez prostą eliminację wszystkich odpowiedzi. Jeżeli odpowiecie nieprawidłowo, pikaraty, które uzyskacie od łamigłówki, e, ich liczba się zmniejszy. Ciężka rzecz, hmm? To wam pokazuje, jak ważnym jest, żeby myśleć samodzielnie i znajdować odpowiedzi. A więc, powodzenia dla waszej dwójki. Będę wam kibicowała. Dziękuję pani za tą piękną łamigłówkę, jak mniemam. Okej, teraz pogadajmy z tym wąsatym dżentelmenem po prawej stronie. Niech zgadnę! Za chwilę będzie kolejna łamigłówka. <laughs> Ale z was, e, mili panowie, musicie być nowi w Saint Mystere, ha? Nazywam się Stachenskarfen. Chyba, nie wiem, Stachenskarfen. I mam dla was pewną radę. Naciśnijcie na tą beczkę swoim rysikiem. Nie pytajcie dlaczego, po prostu to zróbcie. Na beczkę powiada, na tą, która się trzęsie tutaj z prawej strony e, od e, tej starszej pani. Proszę bardzo, znaleźliśmy e, monetę, wska- monetę wskazówkową, monetę wskazówek. Chyba le- lepiej będzie mówić monetę wskazówek. <laughs> Dobre uczucie, prawda? W tych okolicach to właśnie nazywa się monetą wskazówek. Kiedy znajdziecie e, takie monety i kiedy natkniecie się na e, jakąś bardzo trudną łamigłówkę, będziecie potrzebowali wskazówki. Zaufajcie mi, koledzy.
I w takich właśnie momentach będziecie korzystać z tych monet, aby zakupić tą wskazówkę. Założę się, że myślicie, że teraz e, łamigłówki będą kaszką z mleczkiem, ha? A więc lepiej pomyślcie raz jeszcze. Istnieje limitowana liczba tych monet w naszym świecie. A więc nie marnujcie ich na stare wskazówki. Ponieważ jeżeli to zrobicie, kiedy natkniecie się na naprawdę ciężką rzecz, będzie, e, to naprawdę będzie wam przykro. Naprawdę przykro. Możecie też e, zwrócić uwagę na to, że monety nie zawsze będą schowane w beczkach. Sprawdźcie jakiekolwiek obiekty, które wyglądają na podejrzane. Rozumiecie? Dobrze, a więc spotkamy się wkrótce. I poszedł. Więc możemy sobie klikać na różnych rzeczach. Właśnie teraz nacisnąłem na drugą beczkę, która stoi nieco dalej wzdłuż ulicy i znalazłem kolejną monetę. Zastanawiam się, e, jak dużo gości może mieć e, kantyna w tych miejscach. Właśnie nie, w niektórych miejscach uruchamiam tylko dialogi, w niektórych miejscach znajduję więcej tych monet. Proszę bardzo, tutaj znajduje się kolejna, w tym okienku. Najlepiej klikać na właśnie takich niepozornych, małych obiektach, jak na przykład em, kominki, okna lub właśnie takie beczki, znaki. W takich miejscach najczęściej kryją się te monety. Przy następnej wskazówce omówię również dokładniej ich działanie. Jest coś naprawdę ciekawego co do tej wieży, która stoi tam w oddali. Właśnie mówiłem, że to nie może być zbytnio bezpieczna konstrukcja. Wygląda, jakby miała się, tak szczerze powiedziawszy, zawalić w każdym momencie. Wygląda na to, że te drzwi nie otworzą się wkrótce. Zgadzam się, ale szukam jeszcze ewentualnych monet, mimo tego, że my nie będziemy w sumie ich używać ich aż tak często. W porządku, a więc idziemy wzdłuż ulicy.